Witam z tej strony Sylwester. Wiem, dawno nie nagrywałem Iwoną. Niestety wypowiadam wojnę dwom kanałom, Marcel Komorowski i Mętrzy Player jakiś tam. Obrazili mnie na tym filmie. Widać ludzie w komentarzach bronili mnie. Wiecie co, oglądajcie sami ten film.
Siemaneczko, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony wasz kapitan Męczy Player, a to jest pierwszy odcinek z serii S M C na moim kanale, oczywiście z mową. I dajcie.
YouTuber? Taki mini youtuber? No, dawajcie.
Siema.
Ale, yy, ale ten... O, ty tu już jesteś?
No. Ej, jaka fajna.
Ej, ale, ale, ale jest taki jeden na, y, ten youtuber, taki mini youtuber Sylwester, to mu nie dawajcie like.
Patrz, jaka fajna sezonka wygląda. Nie, on, on wchodzi specjalnie na nasze odcinki, nieważne.
Słyszycie, co on powiedział?
Ogląda, patrzy, łapka w dół. Wchodzi, łapka w dół. Tak on robi. Rozumiecie to? Byle komu. On zawsze tak robi. No.
Dobra, ej, chcesz, jakie masz spodnie?
Ja złotkę.
To dam ci lepsze.
Jakie? Czekaj. Może tu rzucę, typa rzucę? Tak, rzuciłem, dobra.
Te, y, te, te, te.
O, dzięki. To trzymaj, y, trzymaj złoto. Aha, ty masz, dobra. Dzięki.
Patrzcie, co ludzie pisali w komentarzach.
Y,
No to dobrzy widzowie.
Jak widać, Mętrzy Player to typ człowieka, który lubi obrażać ludzi, ja może kończyć, nara.